W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj obchodzimy Niedzielę Sześćdziesiątnicy, czyli jak w Polsce nazywano Niedzielę Mięsopustną, drugą niedzielę czasu przedpościa. Przedpoście przygotowuje nas do Wielkiego Postu. Ewangelia Święta podaje nam dzisiaj temat istotny. Siew ziarna prawdy, ziarna Słowa Bożego. Temat istotny, bo ze słuchania Słowa Bożego rodzi się wiara. Fides ex auditu. Wiara ze słuchania. Jak pisze apostoł narodów w liście do Rzymian. Mówi Chrystus Pan: wyszedł siewca rozsiewać ziarna swoje, a gdy siał, jedno padło przy drodze i zdeptane jest, a ptaki niebieskie wydziobały je. A drugie padło na grunt skalisty, a wzszedłszy uschło, gdyż nie miało wilgoci. A inne padło między ciernie, a ciernie wzrosły wespół z nim i przygłuszyły je.
A inne jeszcze padło na ziemię urodzajną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha. Mówi papież święty Grzegorz Wielki w homilii. Czytanie świętej Ewangelii, którą najdrożsi bracia teraz słyszeliście, nie wymaga wykładu, lecz napomnienia. O tym, co sama prawda wyjaśniła, słabość ludzka rozprawiać się nie odważa. Jednakże jest coś w tym wykładzie Pana, nad czym pilnie winniście się zastanowić. Gdybyśmy bowiem wam tłumaczyli, iż ziarnem jest słowo, polem świat, ptakami szatani, cierniami bogactwa, to może by wasz umysł nie chciał nam uwierzyć. To też Pan zechciał wyjaśnić to, co powiedział, abyście umieli szukać znaczenia i tych rzeczy, których sam nie chciał wyjaśnić. Chrystus Pan wyjaśnia tę przypowieść. Ziarnem jest Słowo Boże. Przy drodze są ci słuchacze, do których potem przychodzi szatan i porywa słowo z serca ich, aby uwierzywszy nie byli snać zbawieni. A na gruncie skalistym są ci, którzy posłyszawszy z radością przyjmują słowo, ale ci korzenia nie mają, wierzą do czasu, a w chwili próby ustępują. To znowu, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy posłyszeli, ale odchodząc przez troski, bogactwa i rozkosze życia są przygłuszeni i nie przynoszą owocu. Które jednak upadło na ziemię dobrą, oznacza tych, którzy w dobrym i szczerym sercu zachowują słowo i owoc przynoszą w wytrwałości. Drodzy wierni, zdrowe ziarno, słowo prawdy, objawienie Boże jest od wieków głoszone przez Kościół katolicki.
Źródłami objawienia Bożego są tradycja i Pismo Święte. Naucza święty Pius Dziesiąty w katechizmie. Gdzie są zawarte prawdy objawione przez Boga? Prawdy objawione przez Boga są zawarte w Piśmie Świętym i w tradycji. Jakie znaczenie winniśmy przypisywać tradycji? Tradycji winniśmy przypisywać takie samo znaczenie jak objawionemu Słowu Bożemu, które jest zawarte w Piśmie Świętym. Sobór Trydencki naucza. Przyjęcie ksiąg świętych i tradycji apostolskich. Święty Ekumeniczny i Generalny Sobór Trydencki w Duchu Świętym prawomocnie zgromadzony pod przewodnictwem wspomnianych trzech legatów Stolicy Apostolskiej stawia sobie zawsze przed oczyma, aby po zniszczeniu błędów utwierdzić w Kościele czystość Ewangelii, którą wcześniej przyobiecaną przez proroków w Pismach Świętych najpierw własnymi ustami ogłosił nasz Pan Jezus Chrystus, a następnie przez swoich apostołów polecił głosić każdemu stworzeniu jako źródło wszelkiej zbawiennej prawdy i nauki dotyczącej obyczajów. Sobór dostrzega również, że prawda ta i nauka zawierają się w księgach spisanych i w tradycjach niepisanych, które przyjęte przez apostołów z ust samego Chrystusa, bądź przez nich samych przekazane jakby z ręki do ręki dzięki podpowiedzi Ducha Świętego, dotarły aż do nas. Postępując za przykładem prawowiernych ojców, z jednakową pobożnością i poważaniem przyjmuje oraz czci wszystkie księgi zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu, gdyż Bóg jest jednym autorem ich obu, a także tradycje należące zarówno do dziedziny wiary, jak i obyczajów, ustnie przekazane przez Chrystusa lub podane przez Ducha Świętego i w nieprzerwanym następstwie przechowywane w Kościele katolickim.
Drodzy wierni, treści objawienia Bożego, którego źródłami są tradycja i Pismo Święte, odnajdujemy w tradycyjnych katolickich katechizmach. Nasza lektura codzienna. Przypomnijmy, jakże trafne i mobilizujące do lektury tradycyjnych katolickich katechizmów słowa arcybiskupa Józefa Bilczewskiego. Katechizm jest co do objętości książeczką małą, ale co do bogactwa treści nie może z nim się równać żadna inna książka, a nawet wszystkie na świecie. Zawiera on streszczenie i sumę tego wszystkiego, co Pan Bóg objawił, sobory uchwaliły, papieże ogłosili, ojcowie Kościoła i święci nauczali. Daje on krótko i jasno odpowiedź na wszystkie pytania poruszające umysł i serce człowieka. Jak ważne jest Boże Słowo, Słowo prawdy. Budzi ono wiarę, prowadzi do wiary, poucza o wierze, odsłania tajemnice Boże, uczy dobrego życia, prowadzi do zbawienia wiecznego. Pisze apostoł narodów, spodobało się Bogu przez głupstwo nauczania zbawić wierzących. Siejba Bożej prawdy musi zatem trwać, aby rodziła wiarę w sercach słuchających, uczyła świętego życia i prowadziła ludzi do wiecznego zbawienia. Odczytywana dzisiaj lekcja z drugiego listu do Koryntian przynosi nam słowo świętego Pawła Apostoła, który opisuje swoje niezliczone trudy głosiciela Słowa Bożego, zwiastuna Ewangelii. Jakże więc pełnił apostoł narodów swoją misję? Czy w warunkach komfortowych, bezproblemowych, bezkonfliktowych?
Oto, co sam pisze. W trudach bez liczby, w więzieniach zbyt często, w chłostach ponad miarę, w niebezpieczeństwach śmierci częstokroć. Od Żydów otrzymałem pięć razy po czterdzieści plag bez jednej. Trzykrotnie byłem smagany rózgami, raz byłem kamienowany, trzy razy przeżyłem rozbicie się okrętu. Dniem i nocą byłem na głębi morskiej. W podróżach częstych, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od rozbójników, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustyni, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach wśród fałszywych braci, w pracy i mozole, w częstym niespaniu, w głodzie i pragnieniu, w postach częstych, w zimnie i nagości. Oprócz tego, co jest ponadto, jak codzienne naleganie na mnie i staranie o wszystkie kościoły. Któż nie domaga, żebym ja nie czuł się słabym? Któż się gorszy, żebym ja nie płonął? Jeśli można się chlubić, to ze słabości mojej chlubić się będę. Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który błogosławiony jest na wieki, wie, że nie kłamię. W Damaszku namiestnik króla Aretasa strzegł miasta Damasceńczyków, aby mnie pojmać, ale przez okno w murze w koszu zostałem spuszczony i tak uszedłem z rąk jego. Drodzy wierni, pośród tak wielu utrapień, przeciwności, trudności dokonywał się zbawczy apostolski siew słowa prawdy. Budził wiarę wielu i prowadził duszę do zbawienia w Chrystusie.
Wiązanka duchowa, pouczenie dla nas, zastosowanie praktyczne. Przyjmujmy sercem gorliwym, chętnym, uważnym słowo prawdy. Chętnie słuchajmy słowa prawdy, Bożej prawdy, słowa Bożego objawienia, którego źródłami są tradycja i Pismo Święte. Chętnie codziennie czytajmy tradycyjne katolickie katechizmy, przynajmniej jedną stronę dziennie, codziennie. Odsuwajmy od siebie przeszkody, przed którymi przestrzega Chrystus Pan w dzisiejszej przypowieści. Nie pozwólmy, aby szatan porywał Słowo Boże z naszego serca. Starajmy się, aby Słowo Boże zapuściło w nas mocne korzenie, abyśmy w chwili próby nie zdradzili. Nie pozwólmy, aby Słowo Boże napotkało w naszej duszy ciernie, to znaczy troski, bogactwa i rozkosze życia, aby Słowo Boże w naszej duszy nie zostało przygłuszone i nie przynosiło owocu. Usilnie starajmy się o to, aby serce nasze było ziemią dobrą, abyśmy w dobrym i szczerym sercu zachowywali Słowo Boże i owoc przynosili w wytrwałości. Od świętego Pawła Apostoła uczmy się wytrwałości w wierze, wytrwałości, która zdaje egzamin wierności pośród utrapień, przeciwności, trudności. Nawet jeśli przyjdzie nam zapłacić wysoką i najwyższą cenę. Boża siejba słowa prawdy trwa. Chętnie słuchajmy słowa prawdy i bądźmy mu posłuszni. Chętnie poznawajmy tajemnice Bożej prawdy i dochowajmy im wierności. Więcej trzeba słuchać Boga, aniżeli ludzi.
Prośmy Pana Jezusa o łaskę serca otwartego i uszu otwartych na słuchanie i przyjęcie słowa prawdy, abyśmy jak Żydzi nie zatykali swoich uszu na słowo prawdy. Pan Jezus pochwalił tych, którzy w dobrym i szczerym sercu zachowują słowo i owoc przynoszą w wytrwałości. Prośmy dzisiaj Pana Jezusa, zwłaszcza w naszej modlitwie po przyjęciu Komunii Świętej. Mów, Panie, bo słucha sługa Twój. Panie, przymnóż nam wiary. Pan Jezus zapewnia, kto zaś wytrwa aż do końca, ten będzie zbawiony. Matko Boża, Virgo Fidelis, Panno wierna, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.